Dobrze. Witam Was serdecznie. Słyszymy się? Może być wyciszony. Słyszymy się? Nie ktoś.
Tak, słychać.
Tak.
Okej, okay, dobrze.
Tak, tak.
Za chwilę się kończy spotkanie dyrektorskie. Przyłączy się tutaj do, do Was ojciec Krzysztof, tylko skończę to spotkanie.
Mhm.
Dobrze.
Tylko my na przykład...
Tam jest dużo gości, to tutaj też przyjdą. Jakubie, czy wy sami puszczacie prezentację?
Znaczy myślę, że Krystian może udostępnić.
Ja mogę udostępnić jak najbardziej.
Dobra, macie już uruchomione możliwość udostępniania, więc będziecie mogli za chwilę dzielić się ekranem.
Dobrze, ktoś do Was się łączy.
Dobrze, przychodzą do Was goście, więc witamy serdecznie, zaraz zaczniemy spotkanie.
Witamy, witamy. Więc Kuba, oddaję Ci tutaj inicjatywę na razie.
Dobrze, dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję ojcu Pawłowi za to słowo. On wie, o czym mówi. Był tutaj przez sześć siedem lat, tworzył to miejsce i każdego zapraszał do tego, aby nie bał się pragnąć. Ja chciałbym,
Krystian, y, włączysz prezentację?
że będziemy kończyć.
Tak, już tutaj udostępnię ekran.
Tylko poczekamy, aż się skończy tamto spotkanie.
Bardzo zapraszam serdecznie na nasze.
I...
Dobrze, tutaj już klikam. Mam nadzieję, że już widać.
Witam bardzo serdecznie. Czy już wszyscy są gotowi? Gdyż rozpoczęliśmy nasz czas antenowy, który jest nam przewidziany. Widzę, że jest pan prezydent, Jakub Kostka, Jakub Kostka, przepraszam, Jakub Lelek. Witam również pana sekretarza Krystiana, który też widzę, że już do nas dołączył. Bardzo się cieszę, że jesteście.
Mhm.
I innych pozostałych uczniów. Widzę, że jest Maja, Szymon, Wiktoria, Małgorzata, Franek Czech, Ala Nowak, Maria, Maciek, Tosia i pewnie jeszcze inni będą do nas dołączać.
To dzień dobry.
Tak więc bardzo serdecznie Was witam na tym spotkaniu. Ja już, że tak powiem, zamilknę i zostawię głos naszemu przewodniczącemu, prezydentowi Kostki Kubie, aby poprowadził tą część spotkania. Tak więc życzę Wam dobrego, dobrego spotkania.
Dziękuję bardzo. No to w takim razie dzień dobry. Ja jeszcze powitam wszystkich serdecznie ze swojej strony. Nazywam się Jakub Lelek. Jestem w tym roku prezydentem Samorządu Uczniowskiego Kostki. Tak jak już było wspomniane, wraz ze mną tutaj jest Krystian Piwowar, sekretarz samorządu. No i dzisiaj chcieliśmy przybliżyć nasze zadania i ogólnie działalność samorządu uczniowskiego w Kostce.
Dobrze, no to witam bardzo Was wszystkich serdecznie. Ja jestem Krystian Piwowar, sekretarz Samorządu Uczniowskiego. Chcielibyśmy Wam przedstawić samą strukturę samorządu, ponieważ Kostka jako wyjątkowa szkoła posiada także wyjątkowe struktury. Przede wszystkim w Kostce jest składany nacisk, nacisk na to, aby uczniowie się rozwijali. Tutaj w tym roku wyszedł taki projekt samo, z, parlamentu, który <clears throat> razem z samorządem sprawują władzę uczniowską w szkole. Parlament jest wybierany w demokratycznych wyborach, gdzie uczniowie zakładają swoje partie, prezentują swój program, gdzie i pod koniec miesiąca jest debata polityczna, na której wszyscy kandydaci, wszystkie partie wypowiadają się i są zadawane na tej debacie pytania. Wybieramy również swojego prezydenta, który, który później wybiera swój skład do samorządu, który później wykonuje zadania zlecone przez parlament. Czy Jakubie chcesz coś dodać do tego, co powiedziałem?
Tak, tylko gwoli uścisk, żeby też wytłumaczyć, to nie są do końca partie, to są takie stronnictwa, po prostu tworzy się takie fajne mini życie polityczne w szkole i bardzo ciekawe kampanie się odbywają. No ogólnie dużo się dzieje i jest bardzo ciekawie.
Tak. Poza tym właśnie par- sam parlament nie jest instytucją martwą, jest jak najbardziej instytucją żywą, który parlament przesiaduje, ma swoje spotkania, ma swoje sesje raz na miesiąc. Podczas, i podczas tych sesji są omawiane sprawy, jest, mamy normal, <clears throat> jest obrządek, porządek obrad i na nich są omawiane poszczególne sprawy, ustawy i tak dalej. Dobrze, może już przejdźmy do kolejnego slajdu.
Okej. Sam skład samorządu uczniowskiego. Tutaj mamy, obec, tutaj mamy zaprezentowany skład samorządu w tym roku szkolnym. Tutaj wiadomo prezydent Kostki, czyli Jakub Lelek tutaj obecny, zastępca prezydenta, czyli osoba, która uzyskała drugi najwyższy wynik po Jakubie, czyli Maciej Słowik. Później jest sekretarz, czyli ja. Byłem osobą, która <clears throat> Jakub, którą Jakub wybrał do samorządu. Później jest osoba trzecia, która uzyskała trzeci najlepszy wynik, Jan Kołodziejczyk. Później są osoby już dobrane przez Jakuba indywidualnie. Maja Zielińska, która jest rzeczniczką praw ucznia, człon, człon, członek od spraw medialnych, którą została Emilia Fryda, członek od spraw ekologicznych Emilia Staniek, członek od spraw integracji i spraw społecznych Szymon Stokowiec, członek od spraw charytatywnych Daria Patyna. Każdy z tych członków ma swoje zadanie. Ja jako sekretarz zajmuję się sprawami typowo korespondencyjnymi. Oczywiście skarbnik no to zajmuje się sklepikiem szkolnym. No i tutaj każda poniżej wymienionych osób ma swoje kompetencje. Członek od spraw medialnych Emilia zajmuje się promocją samorządu na, <clears throat> w mediach społecznościowych. Emilia Staniek zajmuje się promocją ekologii w Kostce. Członek od spraw integracji i spraw społecznych, czyli Szymon, zajmuje się organizacją dyskotek oraz wszelakimi sugestii, zajmuje się zbieraniem sugestii od uczniów. I członek od spraw charytatywnych Daria zajmuje się organizacją zbiórek charytatywnych oraz sama je inicjonuje. W ówczesnym roku szkolnym naszymi opiekunami są, jest ojciec Krzysztof i ojciec Damian. <clears throat> Mamy tutaj wymienione zadania samorządu, do których należy przedstawienie władzom szkoły opinii i potrzeb uczniów, kultywowanie i wzbogacanie tradycji szkoły, mobilizowanie uczniów do wykonania niezbędnych prac na rzecz szkoły, środowiska, organizację imprez i uroczystości, udział w pracach organizowanych przez Radę Rodziców. No i tutaj są wszystkie akcje, które poprzednio na, poprzed... <clears throat> na poprzednim spotkaniu były wymienione przez dwie reprezentantki Rady Rodziców. Czy chcesz coś, Jakubie, dodać?
Tak, no to podział na sekcje jest dosyć, bo to są takie sekcje, żeby usprawnić działanie samorządu. Dzięki temu mamy jasny podział obowiązków. Właśnie dzięki możemy bardziej efektywnie działać i wszystko bardzo dobrze się sprawdza. Myślę, że możemy iść dalej.
<clears throat> Ok, następny slajd, czyli ekologia w Kostce. Kostka jako szkoła jest bardzo ekologiczna i my jako samorząd staramy się właśnie w tych czasach, gdzie e, przyszłość jest, zależy przede wszystkim od nas, od naszego pokolenia, staramy się kultywować tą e, i propagować tą ekologię. E, Nasi uczniowie dzięki naszym akcjom są sam, e, samoświadomi tego, co robią i sami też kultywują właśnie i propagują tą ekologię poprzez między innymi udział w zbiórkach na przykład zakrętek, rzeczy plastikowych oraz w segregacji śmieci. Również chcemy propagować tą naukę na temat, jak na przykład oszczędzać wodę, jak zużywać o wiele mniej energii podczas naszych działań codziennych i też jak tutaj aktywnie spędzać nasz czas. Tutaj mamy dwa zdjęcia. Tutaj jest akurat jedno zdjęcie z naszego kółka fotograficznego, które zajmuje się właśnie no przede wszystkim, no wiadomo, fotografią, ale tutaj mamy przykład na przykład tutaj, że też się interesujemy tą przyrodą, ale również tutaj mamy u góry zdjęcie z naszego ogródka. Kostka jako szkoła posiada swój własny ogródek, w którym hodujemy wiele roślin.
Tak, no to y, jeśli chodzi o media społecznościowe, jako samorząd jesteśmy jak najbardziej obecni. Y, na Facebooku jest grupa, y, w której są y, uczniowie naszej szkoły, co pozwala na wiarygodne poznawanie potrzeb faktycznych i opinii uczniów na temat rzeczy, które się dzieją w szkole. Są publikowane ankiety, jakieś posty, też pytania o opinię, więc właściwie każdy ma szansę na wyrażenie tego, co myśli i właściwie każdy <laughs> pośrednio jest też takim członkiem naszego samorządu. Dlatego każdy uczeń ma głos i ma wpływ na to, co się dzieje. Jesteśmy również na, na Instagramie, gdzie relacjonujemy, staramy się relacjonować wydarzenia z życia szkoły, których jest naprawdę dużo. Warto też wspomnieć, że Kostka jako szkoła to już ma również swój, swój kanał na YouTubie, gdzie publikowane są jakieś sukcesy członków właśnie naszej kostkowej społeczności.
Też jako tutaj z inicjatywy uczniowskiej już bardziej, ale też my jako samorząd wspieramy to. Mamy, jest strona Spotted Kostka, na której uczniowie wyrażają swoje opinie, pozdrawiają siebie oraz szukają czasem swojej miłości.
Jeszcze chyba warto wspomnieć, że mamy coś takiego jak Kinder, Kinder, Instagram Kinder, czy coś w tym rodzaju, tak?
Tinder, Tinder, tak.
A.
Tak, <laughs> pojawiło się coś takiego.
Niestety <laughs> pojawiło się coś takiego. Nie wiemy, jak to w sumie za bardzo teraz funkcjonuje. No, no mamy coś takiego.
Rozumiem, że jeszcze dużo sukcesów, jeśli chodzi o, o miłość, to nie mamy. Nie mamy dużo par przed. A czy, czy, czy,
No kto wie, może już ktoś...
czy mamy jakieś pytania może z publiczności? Tutaj widzę, że, że dołączają niektórzy, niektórzy wychodzą.
Nie no, kostka Tinder już dawno umarło.
Kostka Tinder. Szymon się odezwał. Witamy bardzo Szymona. Dobrze, to możemy iść dalej.
Mhm. Dobrze. No i tutaj z inicjatyw samorządu, które my osobiście podjęliśmy w tym roku, no to są e, dosyć świeża inicjatywa w naszej szkole, noce integracyjne. Są to noce e, zazwyczaj z piątku na sobotę lub z piątku na jakiś dzień wolny, e, w których <clears throat> e, uczniowie zostają na całą noc w budynku szkoły. Są puszczane w poszczególnych salach filmy.
Oczywiście dla chętnych.
Tak, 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 oczywiście to nie jest nic pod, <laughs> nic, nikt nie jest zmuszany do tego. Są oglądane filmy, które są wybierane w ankietach na naszej grupie. Są też specjalne sale przeznaczone do na przykład grania w gry planszowe lub inne gry. Ostatnio też cieszył się dużym zainteresowaniem Just Dance naszej, podczas ostatniej nocy integracyjnej, więc no to są wszelakie gry. No i co? No i to jest dosyć świeża inicjatywa i też różni się to przede wszystkim od innych, to właśnie, że jest ten przede wszystkim ten aspekt integracji, a nie samo oglądanie tych filmów, prawda? Następną inicjatywą to może ty, Jakubie, opowiesz co, co nieco, są dyskoteki szkolne.
Oczywiście. Dyskoteki były organizowane jeszcze już, są właściwie od początku, początku istnienia szkoły. No my, my też, prawda, kultywujemy tą tradycję, staramy się jak najlepiej też dać uczniom szansę na wytańczenie się, poznanie, może zaproszenie kogoś do tańca. Dyskoteki cieszą się fajną, dosyć duż, dużą frekwencją zazwyczaj i bardzo są ciepło przyjmowane.
No jest to taka możliwość też, żeby poznać może osoby, z którymi na co dzień się nie rozmawia, a widzi się je na przykład na korytarzu. Kolejne na przykład, co organizujemy, to są przeróżne wydarzenia tematyczne, czyli na przykład poczta walentynkowa, gdzie uczniowie mogą wysyłać do, do swoich sympatii walentynki anonimowo. Też, prawda, Mikołajki, jako samorząd organizujemy słodki poczęstunek. Staramy się też jakieś tam, prawda, wydarzenia tematyczne bardziej, jeśli chodzi na przykład o jakieś profity, tutaj negocjujemy często z dyrekcją o jakieś szczęśliwe numerki i tym podobne sprawy. Prowadzenie radiowęzła, to to jest taki punkt, to są codziennie w Kostce odbywa się o ósmej pięćdziesiąt z minutami modlitwa i właśnie naszym zadaniem jest poprowadzić tą modlitwę, później ogłoszenia, no i co za tym idzie, później także wylosować szczęśliwy numerek.
Dokładnie. No i przede wszystkim my jako samorząd staramy się spełniać również tę, tą doktrynę pedagogiki, pedagogiki ignacjańskiej, która brzmi: stawiamy przed wami wyzwanie i próbujemy natchnąć was, byście w swojej działalności realizowali konkretne wartości. My też, prawda, te działania nie są jakieś po prostu od tak, że od czapy po prostu, że my sobie od tak wymyślamy i po prostu robimy, tylko wiadomo, każde z, z naszych działań, każda, nasz, każda akcja zorganizowana przez samorząd ma jakiś konkretny cel. I tutaj wyjątkowo tutaj stawiam na to, żeby my jako uczniowie, żebyśmy, żebyśmy my jako uczniowie stworzyli wspólnotę, która jednak przetrwa dłużej niż to, niż obecność uczniów w liceum, gdzie po prostu, gdzie my będziemy no, stanowić tą wspólnotę, prawda, jako uczniowie, tak, żebyśmy się, nie mieli jakichś problemów z kontaktem z sobą. My też tak prowadzimy cały czas dialog między uczniami, więc to nie jest tak, że po prostu, że samorząd wychodzi z jakimiś inicjatywami i to po prostu też bez w ogóle żadnego poparcia, w oparcia w opinii uczniów, prawda, bo przede wszystkim ich reprezentuje.
Ktoś ma może z publiczności jakieś pytania? Są, są wyjazdy międzynarodowe, ale to już to, to nie jest do końca też działka samorządu. Tutaj jest organizowane przez prawda, no przez dyrekcję. Tutaj może ojciec Krzysztof by coś dopowiedział na to pytanie.
Tak, krótko, bo też nam czas za chwilę będziemy musieli skończyć. Mamy wyjazdy, wyjazdy międzynarodowe, które są organizowane czy to przez program Erasmus, czy przez własne inicjatywy szkolne, czy przez właśnie to, że jesteśmy siecią szkół jezuickich na całym świecie i to nam ułatwia to, żebyśmy mogli właśnie wyjeżdżać. Tak więc są różne wyjazdy, są do Stanów Zjednoczonych, do Hiszpanii, Holandii, do Niemiec, na Węgry. Tak więc tych wyjazdów jest, jest, jest sporo. Oczywiście w czasach, czy w czasie, w którym żyjemy teraz, pandemii, wirusa, zamkniętych granic, te wyjazdy zostaną naprawdę bardzo mocno ograniczone, ale jeśli tylko granice się otworzą, to, to jeździmy po całym świecie i łączy się to również z tym, że poznajemy języki, te, które lubimy, którymi, którymi chcielibyśmy się posługiwać, albo zupełnie nowe, które możemy też usłyszeć, chociażby w Danii, bo to z Danią też mamy kontakty.
<clears throat> Tutaj następne pytania. Tylko trochę mniej temat w tematyce naszej właśnie prezentacji. Czy makijaż jest dozwolony, czy można za to dostać uwagę? Myślę, że w każdej szkole wiadomo, ten przesadny makijaż, tutaj się wypowiem już tak, <laughs> jeśli chodzi o to, no to wiadomo, ten przesadny makijaż to, no to będą jakieś uwagi przez to, będą tego konsekwencje. No wiadomo, jakiś lekki,
Ale y, warto przypomnieć, że w tym roku jest trochę zostało zmienione podejście, przetransformowaliśmy się już w liceum, więc nie jest aż tak to ścigane i delikatny makijaż jest jak najbardziej.
tak. Mhm. No, delikatny makijaż, tam pomalone, pomalowane paznokcie, jakieś takie kolory, wiadomo, też jakieś bardziej przeźroczyste i tak dalej, to z tym raczej nie ma problemów, też tak powiem właśnie ze strony uczniów, niż bardziej ze strony tutaj na przykład ojca, <laughs> jak to jest, <laughs> konsek- jakie są konsekwencje tego. Czy można farbować włosy? To raczej też nie jest jakieś za bardzo ścigane, wiadomo tylko, że nie jakieś kolory typu, jakieś nat- na naturalne kolory, kolory to jak najbardziej mogą być. Jakieś właśnie takie na przykład niebieskie albo czerwone, no to wiadomo też, to inna sprawa. Okej. Okay. Myślę, że jak następne pytania się pojawią później może. Mm. Okej, no i tutaj sama instytucja parlamentu. Może tutaj tak pokrótce też to opowiem. No to właśnie tutaj mamy kilka zdjęć naszych sesji. Tutaj była pierwsza nasza sesja, gdzie to był prezydent sam ogłosił swoje expose. Mamy też również swojego jakby, nie pamiętam jak ta funkcja się do końca nazywa, ale jakby sekretarza, który zapisuje wszystko, co się dzieje na tych obradach. Wszystkie ustawy, które przeszły i które nie przeszły.
Parlament w obecnej formie liczy sobie trzydziestu członków. Wiadomo, czasem po prostu nie wszyscy mogą być na tych obradach. I co jeszcze? No, part, tak z takich informacji, no to na przykład stronnictwa mogą mieć, mogą mieć maksymalnie piętnastu członków, żeby nie było czegoś takiego, że któraś partia po prostu weźmie i yy, które, które stronnictwo po prostu zajmie cały parlament. Chyba to tyle, jeśli chodzi o parlament.
Pytanie, pojawiło się pytanie, czy dla osób dojeżdżających jest jakieś miejsce, aby poczekać przed lekcjami?
Mhm.
Jak najbardziej. Codziennie rano jest otwierana czytelnia, bardzo dobrze wyposażona, można sobie tam posiedzieć, są kanapy nawet, pouczyć się, czy szkoła jest otwarta, jeśli chodzi właśnie o to przyjeżdżanie rano. Sam często przyjeżdżam, nawet żeby się pouczyć, bo naprawdę są warunki.
Mhm. Tak, i tutaj nasza jakby <clears throat> nasze panie sprzątające też nie mają z tym za bardzo problemu, jeżeli ktoś tak wcześniej przyjeżdża, bo wiele zajęć dodatkowych jest prowadzonych wcześniej, na przykład łucznictwo i tak dalej, więc to z tym raczej problemów nie ma.
Dobrze, to już tak, tak, tylko pokrótce odpowiem. Można używać telefonu, oczywiście nie na lekcji, <laughs> na przerwie.
Na przerwie. <laughs>
No niestety już nam się powoli czas kończy. Tutaj tylko szybko chcieliśmy napomknąć, że wraz ze zmianą sytuacji też na świecie i dostępnych, dostępnych możliwości wyszliśmy też naprzeciw i z naszej tutaj inicjatywy odbył się pierwszy kostkowy turniej e-sportowy, który swoją drogą cieszył się niemałą popularnością, powiedziałbym wręcz, że nawet dużą, więc to też tylko tak. W takim razie dziękujemy wszystkim bardzo za, za obecność, za zadawane pytania i też zachęcamy do udania się na kolejne spotkania, które są już zaplanowane. I tak właśnie jak tutaj jest na slajdzie, Kostka zaprasza.
Tak, mogę tylko dopowiem odnośnie następnego spotkania, które zaczyna się już za minutę.
Tak.
Mamy przedstawienie profilu biologiczno-chemicznego i równolegle w tym czasie będzie właśnie też padło już pytanie o wyjazdy różne międzynarodowe, wycieczki szkolne, tak więc na drugim, w drugim pokoju będzie się odbywało to spotkanie. Tak więc jedno jest na temat profilu biologiczno-chemicznego, a drugie nauczanie języków w kostce, wyjazdy, wycieczki i wymiany międzynarodowe. Tak więc zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Bardzo Wam dziękujemy, że przybyliście, za pytania. Jeśli chcielibyście jeszcze zadać jakieś pytania, to zawsze można napisać na, mail, na maila s u małpa kostka kropka edu kropka p l albo też można napisać na rekrutacja małpa kostka kropka edu kropka p l. Tam odpowiadamy na pytania, staramy się, żeby to było w miarę szybko i skutecznie, była szybka i skuteczna odpowiedź. Tak więc Wam dziękujemy, dziękuję samorządowi uczniowskiemu za przygotowanie. Możecie pisać na Facebooku, będziemy
Tak, właśnie. I to jedna taka ta szybkość, że też mogą wszyscy oczywiście tutaj zainteresowani do nas pisać, chyba na przykład do mnie mo- mogą pisać albo do Kuby w prywatnych wiadomościach, jeżeli by się chcieli czegoś dopytać, a nie na przykład nie chcieliby się pytać na przykład o to z jakiegoś powodu nauczycieli. Czy tam szko- szkoły.
Zachęcamy.
Tak, zachęcam też również do tego, do na, żeby dołączyć na przykład też do naszej grupy nas, samorządowej i już nie, zabiera, nie zabieramy więcej czasu.
Dziękujemy. Zapraszamy do kolejnych pokoi.